Skawina już niedługo będzie kolejnym miastem, do którego dojeżdżać będą pociągi kursujące na trasach szybkiej kolei aglomeracyjnej. Z tej okazji mieszkańcy Skawiny wzięli udział w przejeździe specjalnym promującym nowe połączenie.
Jadę pociągiem ze Skawiny do Krakowa z koleżanką Zosią, z mamą i z tatą. Myślę, że to fajna wycieczka.
Lena wraz z przyjaciółmi i rodziną już niedługo będzie mogła regularnie jeździć pociągiem do Krakowa, ponieważ od dziesiątego grudnia pociągi ze Skawiny będą kursowały codziennie.
Mieszkańcy Skawiny czekali na pociąg do Krakowa. dziesiątego grudnia pociąg rusza. Nowoczesny, wspaniały. Będą mogli ci, którzy dzisiaj przyszli, zobaczyć, przejechać się tym pociągiem. Po dwóch latach oczekiwania, bo przez dwa lata trwała budowa łącznicy na Krzemionkach, uruchamiamy to oczekiwane połączenie. Bardzo komfortowe, dwadzieścia dwie, trzy minuty jesteśmy na dworcu głównym w Krakowie, po drodze parę stacji.
Cieszymy się, że w końcu się to udało zrobić, że pociąg będzie mógł wrócić i jeździć do centrum, do Krakowa Głównego. Mamy nadzieję, że uruchomienie pociągu, częstych kursów spowoduje, że część osób się przeniesie z aut do pociągu. No i tym samym ta podróż Kraków-Skawina, Skawina-Kraków się dla mieszkańców skróci i będzie bardziej komfortowa.
Przy stacji kolejowej w Skawinie powstanie także węzeł komunikacyjny, który będzie składać się z parkingu Park and Ride oraz z parkingu dla rowerów. Obok budynku dworca zbudowana zostanie pętla autobusowa i uruchomione zostaną linie dowozowe, dzięki którym mieszkańcy będą mogli szybko dostać się na stację kolejową.
Przedłużenie linii do Skawiny jest ważne, ponieważ Skawina to duże miasto pod Krakowem, które ma potężne problemy komunikacyjne. Codzienne korki na wjeździe do Krakowa powodują, że ludzie no, marnują czas w tym, w tym korku. Pociąg będzie to szybki, komfortowy przejazd w warunkach z bezpłatnym internetem, toaletami, w ciepłym pociągu, z możliwością przesiadki na Krakowie Zabłocie albo Krakowie Głównym na pociąg na lotnisko albo do Wieliczki, albo do Tarnowa. To są pociągi całotygodniowe, jeżdżą od po trzeciej rano do po północy. Bilet zakładamy, że w przyszłości będzie zintegrowany z biletem na parking w systemie Parkuj i Jedź. No i będzie oferowany w ramach Małopolskiej Karty Aglomeracyjnej jako bilet, który będzie upoważniał do wielu, wielu, wielu innych rzeczy, typu na przykład komunikacja miejska, tak jak wspomniałem, parkingi, pociąg. Także no, będzie to oferta, która wydaje mi się powinna być ciekawa dla mieszkańców Skawiny i całej okolicy.
Mieszkańcy Skawiny cieszą się przede wszystkim dlatego, że ułatwi to znacznie dostęp do Krakowa. Jednak no, korki są ogromną bolączką naszego dużego, pięknego miasta, w którego bliskości mieszkamy. Dzięki temu będziemy mogli sprawnie się, się poruszać. Uważam, że cena i czas przejazdu są absolutnie bezkonkurencyjne. No, nie, nie ma innego sposobu dojazdu, żeby w takim szybkim czasie za taką cenę dostać się do centrum Krakowa.
Myślę, że to jest świetna inwestycja i my jako mieszkańcy jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Bardzo duża część mieszkańców pracuje w Krakowie, bardzo duża część mieszkańców też posyła dzieci do szkoły w Krakowie, także to połączenie służy między innymi zapewnieniu tych potrzeb. Ważne jest też dbanie o normę emisji spalin i o czystość powietrza. Myślę, że to nam bardzo pomoże w tym, żeby powietrze było bardziej czyste, zwłaszcza w tym sezonie zimowym.
Kursy na trasie Kraków-Skawina-Kraków będą realizowane zarówno przez Koleje Małopolskie, jak i przez Przewozy Regionalne. Województwo, chcąc zapewnić mieszkańcom Skawiny szybką i komfortową podróż, zadbało o to, by w godzinach szczytu pociągi odjeżdżały nie rzadziej niż co trzydzieści minut. szóstego grudnia to jeden z najbardziej wyczekiwanych dni w roku. Do Małopolski z tej okazji przybył święty Mikołaj z niezwykłymi podarkami w formie sadzonek świerka.
Świerk w Małopolsce jest, zwłaszcza na Podhalu, jest symbolem e, takiego bezpieczeństwa. Baca jak wychodzi z kirdlem owiec na halę, to sobie gałązkę świerka zapina za pas, po to, żeby ten świerk go chronił przed burzami, przed gradami, przed złą pogodą, przed dzikimi zwierzętami, jego owce, żeby były chronione. No a zasadzone obok domu drzewa, drzewko świerku jest symbolem szczęścia i przynosi taką dobrą aurę do domu, obok którego rośnie. Więc rozdajemy dzisiaj, no chyba nam się uda około siedmiuset tych świerczków rozdać przechodniom w Krakowie, namawiając ich, ażeby po pierwsze no, służyły jako takie małe dodatkowe drzewko w domu w czasie Świąt Bożego Narodzenia, ale na wiosnę, ażeby go posadzić obok domu, kto ma, kto ma taką możliwość i żeby właśnie przynosiło szczęście.
Przechodziliśmy, tylko nawet nie wiedziałam, że jest taka akcja organizowana. Natomiast w ogóle pomysł, żeby rozdawać drzewka ludziom, to jest super, super sprawa. No tym bardziej jeszcze w ogóle taka atrakcja i dla nas, i dla dzieci.
Uważam, że, że to jest fantastyczny okres właśnie przedświąteczny, żeby pokazywać młodemu pokoleniu, młodym dzieciakom, jak można fajnie, fantastycznie spędzać czas wspólnie z rodziną. Choinki będą symbolem w domu i będą symbolem tego, że już zbliżają się święta.
Akcja organizowana przez województwo jest e, fajną akcją, bo można mieć pamiątkę na wiele lat. No bo jak ją posadzimy, nie wiem, przed domem, czy nawet w doniczce na balkonie, to myślę, że się utrzyma przez wiele lat.
Widać ducha świąt, czuć po wszelkich ozdobach. No i tym bardziej jak widzi się dzisiaj Mikołaje, elfy i tak dalej, to tym bardziej czujemy te święta. Szkoda, że nie ma śniegu, ale mamy nadzieję, że będzie.
Na krakowskich ulicach można było poczuć, że święta Bożego Narodzenia zbliżają się wielkimi krokami.
dwadzieścia dziewięć konkursów i ponad miliard złotych do wzięcia. Zarząd Województwa Małopolskiego przyjął harmonogram naboru wniosków na przyszły rok w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.
Jeżeli chodzi o strategię Unii Europejskiej, Europa dwa tysiące dwadzieścia, ona kładzie bardzo silny nacisk na praktycznie trzy obszary. Pierwszy obszar to jest pełne zatrudnienie, drugi obszar to jest innowacyjna gospodarka, to znaczy współpraca wyższych uczelni z przedsiębiorcami, trzeci właśnie ochrona środowiska. Komisja Europejska bardzo mocno naciska na badania naukowe, na komercjalizację badań naukowych, to znaczy na współpracę pomiędzy wyższymi uczelniami a przedsiębiorcami. I tutaj, żeby wyższe uczelnie mogły prowadzić już te badania wdrożeniowe, przeznaczyliśmy również środki finansowe na wyposażenie baz badawczo-rozwojowych. W związku z tym też w przyszłym roku konkurs dla wyższych uczelni właśnie na bazy naukowe.
Kolejnym ważnym obszarem realizowanym w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego będzie edukacja.
Przyszły rok to kolejny rok intensywnej pracy w obszarze kształcenia zawodowego. Łącznie na kształcenie zawodowe uczniów, ale też na kształcenie zawodowe osób dorosłych Zarząd Województwa przeznaczy w przyszłym roku blisko sto osiemdziesiąt milionów złotych.
Środki z funduszy europejskich przeznaczone zostaną również na regionalną politykę energetyczną.
Po raz pierwszy będziemy mieli do czynienia z naborem dla przedsiębiorstw na inwestycje dotyczące poprawy efektywności energetycznej firm, jak również odnawialnych źródeł energii instalowanych przez przedsiębiorstwa. To jest nabór z kwotą osiemdziesięciu milionów złotych. W dalszym ciągu będziemy kontynuować wysiłek związany z wymianą kotłów węglowych w budynkach prywatnych. W tej chwili jest realizowanych około stu pięćdziesięciu projektów tego rodzaju, ale w przyszłym roku dla gmin, które nie zdążyły złożyć wniosku w pierwszym naborze, będzie ponowiony nabór umożliwiający wymianę kotłów, tak zwanych kopciuchów, na nowoczesne kotły gazowe lub biomasowe.
Duża część środków trafi także do małopolskich przedsiębiorców, między innymi na wdrażanie innowacji, rozwój oferty gospodarczej regionu czy bony na doradztwo.
W dwa tysiące osiemnastym roku Zarząd Województwa Małopolskiego planuje przeznaczyć dużą pulę środków, bo około dziewięćdziesięciu milionów euro, na wsparcie małopolskich przedsiębiorców. Środki te trafią do przedsiębiorców w formie bezzwrotnej dotacji i będą przeznaczone na duże projekty badawcze, na zakup infrastruktury badawczej, na skorzystanie z bonów na innowacje, na zakup maszyn, urządzeń, środków trwałych w ramach dwóch ogłaszanych konkursów dotyczących dotacji na wdrożenia.
Będą również przedsiębiorcy mogli te środki przeznaczyć na umiędzynarodowienie swojej działalności.
Więcej informacji na temat pozyskiwania funduszy z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Małopolskiego można znaleźć na stronie w w w kropka r p o kropka małopolska kropka p l, a także w punktach informacyjnych w Krakowie, Chrzanowie, Tarnowie, Nowym Targu i Nowym Sączu.